Witam serdecznie, mam na imię Iwona. Niektórzy z Was mnie znają pod nickiem LumpexDama. Jestem dziś na targu warzywnym i staroci, taki pchli targ w Chorzowie i postanowiłam pooglądać, co tu ciekawego dzisiaj mają. Bardzo ładne szkło, kieliszki, talerzyki z Włocławka, troszkę porcelany angielskiej. Niestety nie było dużo wystawców, ponieważ padał dziś mocny śnieg i było dość zimno. Oto mamy wykałacznik z Niemena, takie pudrowo-różowe, łososiowe szkło, ale był uszkodzony. Tutaj mamy szopkę bożonarodzeniową. Nie wiem, ile kosztowała, ponieważ nie było pana przy stoisku, a jak już szłam drugi raz, to już jej nie było. Tu mamy latarkę w kształcie hipopotama. <laughs> Bardzo mnie zaintrygowała. I kilka gadżetów drewnianych, trochę lamp, takich różnych potrzebnych rzeczy w domu, w kuchni, dużo kubeczków. A tutaj, kochani, retro baterie, piękne baterie z mosiądzu, popatrzcie. Cały ten zestaw kosztował 200 zł. Normalnie w sklepie za jedną byśmy mogli dać 200 zł, bo tak kosztują. Piękna, duża plakieta Rodziny Świętej również się trafiła. Ciekawe szkło, pucharki, te 4 sztuki kosztowały 30 zł. Troszkę kieliszków, kolorowego szkła, troszkę wazonów. Tutaj mamy zegar w stylu zakopiańskim z Metrona, 50 zł kosztował, ale nie brałam tego zegara. Co kupiłam, to pokażę Wam na końcu filmiku. Było też kilka pamiątek numizmatycznych, czako górnicze, pamiątki kopalniane, aparaty fotograficzne stare, rosyjskie, laleczki. A tutaj moje zakupy. Dwie śledziówki w pięknym zielonym kolorze, Huta Ząbkowice, projekt Sylwestra Drosta. Bardzo ciekawy, rzadko spotykany kolor. Wyceniam je na 40 zł za sztukę. Mszalnik rzymski, stare wydanie z 1900, zdaje się 46 albo 9 rok. Też jest w dobrym stanie i tylko okładka troszeczkę jest do odnowienia, takiego przetarcia, wytarcia, naoliwienia może troszkę tej części wierzchniej, natomiast sama treść jest nienaruszona. Mały niciak. Te niciaki były przeważnie w trzech wielkościach. To jest ten najmniejszy. Może jeszcze jest taki malutki, ale on już jest bardzo mały. Ten jest taki No nieduży. Były jeszcze średniej wielkości, duże i jeszcze były na stópkach. A to wieszak góralski z 1989 roku ze spółdzielni Wysokie Tatry. Nawet się zachowała cena na metce, także bardzo ciekawe te zakupy mi się wydają. Najbardziej zadowolona jestem z tych śledziówek. Cena niciaka 50 zł, modlitewnik 50 zł, gdybyś ktoś chciał, i wieszak 30. To zapraszam do kontaktu, linki w opisie. Pozdrawiam.